Szanowni Państwo, Strzelnu należy się obwodnica. Szanow- między innymi jesteśmy ludźmi, którzy wspólnie z panem starostą, z właścicielami nieruchomości prosimy tych, od których to zależy, o to, żeby wzięli pod uwagę potrzeby tego miasta. Budowa rond jest tylko marginesem, to jest zło konieczne, to jest sytuacja, która kiedyś zaistniała, z którą musimy się dzisiaj zmierzyć. Jednak nie ma zgody ze strony Strzelnian na to, żeby te ronda spowodowały zniszczenie tego kawałka zieleni, żeby one zbliżyły się, żeby zbliżyły ruch drogi krajo-, dróg krajowych do przedszkola, do ośrodka zdrowia, do nieruchomości zamieszkałych. Szanowni Państwo, życzę miłej zabawy, bo taką formę przyjmuje dzisiejszy protest. Zabawa, pokazanie, że dzieci, nasza młodzież, my wszyscy jesteśmy zwolennikami dialogu, rozwiązywania problemów w sposób pokojowy, pikietowania w taki sposób, żeby wpłynąć na uczucia innych ludzi, ludzi, którzy decydują o tym, co się dzieje w naszym kraju. W poniedziałek spotykamy się z panem wojewodą. Wysłał taki sygnał sam, żebyśmy przyjechali do Bydgoszczy, jeszcze raz przeanalizowali sytuację, która ma tutaj miejsce z zarządem, z dyrekcją Generalnej Dróg, Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Dziękuję serdecznie Państwu za przybycie. Panie starosto, proszę o słówko.
Witam Państwa wszystkich, którzy dzisiaj protestują, bo ja miałem okazję już protestować dwanaście lat temu, tutaj wspólnie z Państwem, chodząc po pasach. Przez dwanaście lat nie za, nie za dużo się zmieniło. E, Powiat mogileński będzie wspierał takie inwestycje, bo są to inwestycje, które wpływają tak naprawdę jak budowa obwodnicy na lepsze życie mieszkańców. Na dzień dzisiejszy budowa rond czy załatwi jakikolwiek problem? Myślę, że nie, bo to tylko będzie upłynnienie ruchu. Ja przypomnę, że dwanaście tysięcy pojazdów codziennie przejeżdża przez miasto Strzelno, siedemset pięćdziesiąt pojazdów na godzinę.